A więc zesłanie Ducha Świętego. Na początek odczytam fragment z Dziejów, który poprzedza to wydarzenie. Z Dziejów Apostolskich. Wtedy wrócili do Jerozolimy z góry zwanej Oliwną, która leży blisko Jerozolimy, w odległości drogi szabatowej. Przybywszy tam weszli do sali na górze i przebywali w niej Piotr i Jan, Jakub i Andrzej, Filip, Tomasz, Bartłomiej i Mateusz, Jakub, syn Alfeusza, i Szymon Gorliwy, i Juda, brat Jakuba. Wszyscy oni trwali jednomyślnie na modlitwie razem z niewiastami, Maryją, matką Jezusa i braćmi Jego. Wszyscy oni trwali jednomyślnie na modlitwie. Myślę, że to już jest pierwszy klucz do tego, jak powinniśmy przeżyć ten czas. Spędzić go razem na modlitwie. Tak proste, a zarazem trudne. Czy wytrwamy do końca? Czy wytrwamy do tej 11 tutaj? Czy damy radę trwać jednomyślnie na modlitwie? Wieczernik jest miejscem, gdzie uczniowie uczą się, jak być apostołem Chrystusa. Więc dzisiaj i my chcemy się tego uczyć. I zawsze, kiedy chcemy być apostołami, musimy się tego uczyć nigdzie indziej jak w wieczerniku, gdzie mamy właśnie czuwać wspólnie jako wspólnota na modlitwie, jednomyślnie. I my mamy dzisiaj, a w sumie jutro, jak będzie to po północy, opuścić to miejsce jako apostołowie, jako uczniowie Pana. I tym, czym był chrzest dla Jezusa nad Jordanem, tym Pięćdziesiątnica jest dla całego Kościoła. Jest to takie ciekawe odwrócenie porządku, który nam pozwoli zrozumieć, o co chodzi w Pięćdziesiątnicy, o co chodzi w tym wydarzeniu, które dzisiaj ma się zaktualizować w naszym życiu. Tym, czym był chrzest dla Jezusa, kiedy Jezus został ochrzczony przez Jana i zstąpił na niego Duch Święty, tym samym ma być właśnie to wydarzenie dla nas, dla całego Kościoła. Co się wydarzyło w Jordanie? Kiedy cały lud przystępował do chrztu, Jezus także przyjął chrzest. A gdy się modlił, otworzyło się niebo i Duch Święty zstąpił na niego w postaci cielesnej niby gołębica, a z nieba odezwał się głos: Tyś jest mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. Tyś mój syn, moja córka umiłowana, w was mam upodobanie, chciałoby się powiedzieć. Tak bardzo popularne w Kościele umiłowani, bracia i siostry. Tak może spowszedniało, a jak bardzo ważne. Ale co tak naprawdę znaczy umiłowany w ustach Ojca do Jezusa?
Dla nas brzmi to bardzo tak przyjemnie, chciałby się powiedzieć tak po macoszemu, a tak naprawdę to jest wyrok śmierci. Ponieważ to samo odniesienie, ten sam zwrot znajdujemy w Księdze Rodzaju, kiedy Abraham ma ofiarować Boga Izaaka, ma ofiarować Bogu swojego syna Izaaka, jedynego umiłowanego syna. I ojciec mówi to samo, ty jesteś moim upodobanym synem, którego widzę jako ofiarę za zbawienie świata. Więc jeśli Pięćdziesiątnica ma być naszym chrztem w Duchu Świętym, to mamy usłyszeć te słowa, które zarazem są wyrokiem śmierci dla nas. Wyrokiem nie śmierci mojej cielesnej, ale śmierci mojego egoizmu, mojego ja. Bo od momentu Pięćdziesiątnicy, jak widzimy, co było rolą, zadaniem Ducha Świętego, Jego przyjście? Miał po prostu kontynuować misję Jezusa. To, co Jezus zaczął, Duch Święty miał przez Kościół, przez nas kontynuować i ma to czynić cały czas. I do tego potrzebuje naszej ofiary, żebym ja nie był najważniejszy, ale żeby On. A więc chrzest to jest śmierć. I doskonale wiemy z kart Ewangelii, że ci apostołowie tego nie rozumieli i tego nie chcieli. Tak naprawdę do momentu wieczernika tego nie rozumieli. Wiemy dobrze, że kłócili się o to, kto ma być najważniejszy, kto ma być pierwszy. Często się sprzeczali i to w samym wieczerniku, kiedy była ostatnia wieczerza. Tu za chwilę Jezus ma umrzeć, a oni się sprzeczają. Kto będzie dziekanem, kto będzie biskupem, kto będzie kardynałem, a kto będzie papieżem. Wiemy dobrze, jak Jezus na to odpowiedział. A więc nasze zanurzenie w Duchu Świętym ma ukrzyżować moją wolę. Nie wiem, czy wam się tak kojarzy. Mi osobiście jakoś kiedyś taka przyszła refleksja, że krzyż, tutaj mamy jeden z krzyży. Krzyż to jest, najprościej mówiąc, skrzyżowanie mojej woli z wolą Pana Boga. Moja wola krzyżuje się z wolą Pana Boga. I rzeczywiście często, kiedy te drogi się rozchodzą, te wole nie są jakby jedną belką, to jest rzeczywiście dla nas krzyż. Rzeczywiście boli. I to jest właśnie śmierć. To jest właśnie chrzest, który ma się dokonać. Mamy ukrzyżować nasz egoizm, naszą wolę. Miało być tak przyjemnie. Ale mi się wydaje, że to jest klucz, żeby zrozumieć, co się dokonało w wieczerniku i co, jeśli Duch Święty chce do nas przyjść i dokonać tego samego, co powinno się dokonać w naszym sercu. Ukrzyżowanie mojej woli z wolą Chrystusa.
Bardzo mi się podoba takie porównanie ojca Raniero Cantalamessy do tego, czym jest zesłanie Ducha Świętego. On porównuje zesłanie Ducha Świętego, wydarzenie w Wieczerniku, do przewrotu kopernikańskiego. To, co się wydarzyło w Wieczerniku, to był istny przewrót kopernikański. Myślę, że doskonale wiemy, na czym ono polegało. Przed Kopernikiem, czy przed tym przewrotem wszyscy wierzyli, byli pewni, że świat się kręci wokół Ziemi, że cała galaktyka kręci się wokół Ziemi. Ziemia jest w centrum. Ziemia jest centrum wszechświata. Oczywiście przewrót właśnie polegał na tym, że to jest nieprawda, że to Słońce jest w centrum, a my, czy Ziemia krąży wokół Słońca, już nie mówiąc o tych innych galaktykach. Ale to, co się ma dokonać w Wieczerniku, to, co się ma dokonać tutaj, to jest właśnie ten przewrót, kiedy w centrum naszego życia stanie Bóg. Kiedy świat przestanie krążyć wokół mnie. Kiedy ja wyjdę z tego epicentrum i w końcu przestanę wierzyć, że nie jestem pępkiem wszechświata, że najważniejszy jest Bóg. I to dokonało się w apostołach. To była ta rewolucja, to był ten przewrót kopernikański. Tak się zastanawiam, ile może my, tak w cudzysłowie, spaliliśmy ludzi na stosie za to, że mówili nam tą prawdę, że nie jesteś w centrum świata, że nie jesteś najważniejszy. Ile czasem jakby mamy ochotę może kogoś, powiedzmy właśnie w cudzysłowie, spalić na stosie za to, że mówi nam prawdę, że nie jestem najważniejszy, że są też inni. Dlatego wieczernik, choć nam się kojarzy z manifestacją Ducha Świętego, jakieś ognie, jakiś powiew, możemy odpalić wiatrak, trochę poczuć tego klimatu, że tak naprawdę wieczernik wydarzył się w sercu tych apostołów. Właśnie ojciec Cantalamessa tłumaczy, że tak naprawdę znakami Ducha Świętego nie były znaki ognia, nie był powiew wiatru, ale to właśnie, że oni wyszli totalnie innymi ludźmi z tego wieczernika. Że dokonał się w nich ten przewrót kopernikański, przewrót Ducha Świętego. I to ma się dokonać właśnie dzisiaj.
Co możemy też dzisiaj w pierwszym czytaniu, które będzie czytane z Księgi Rodzaju odnośnie tej historii wieży Babel. Bardzo mnie dzisiaj ujęło takie zdanie, które czytamy, co postanowili ci ludzie, budując tą wieżę. Zadbajmy o rozgłos naszego imienia. Jakie to bardzo podobne do tego, co właśnie apostołowie przed wieczernikiem chcieli. Zatroszczyć się o rozgłos mojego imienia, żeby być po prawicy Ojca. Właśnie ten przewrót kopernikański ma się tutaj dokonać w czasie tego zesłania. Jak wierzymy, liturgia aktualizuje te wydarzenia, które miały miejsce wtedy. Wierzymy, że ten wieczernik może być tutaj i ten przewrót duchowy może się dokonać w nas, w naszych sercach. I teraz kilka może wskazówek, co zrobić, żeby to się dokonało. I takie kilka słów kluczowych chciałbym wam zostawić. Pierwsze to będzie czuwanie, później to jest pragnienie, później jest ufność i chyba tyle, już nie pamiętam, czy coś jeszcze było. Co to jest czuwanie? Przytoczę słowa Alicji Lenczewskiej, co powiedział jej Jezus na temat właśnie czuwania. Pyta się ona Jezusa, czy jest możliwe nieustanne czuwanie? Jezus odpowiedział, to jest ideał, do którego trzeba nieustannie dążyć, mobilizując wszystkie swoje ludzkie siły. Moja pomoc będzie proporcjonalna do twojego wysiłku, a ten wysiłek to ciągłe wołanie o moją pomoc. Jak widzisz, wszystko sprowadza się do dziecięcej ufności i oddawania mi każdej chwili życia ze wszystkim, co przynosi. Taką treść zawiera w sobie słowo czuwajcie. I to jest najdoskonalsza droga rozwoju. Wysiłek, który ma być nieustannym wołaniem o pomoc. Jeśli wiem, że nie jestem centrum, jeśli wiem, że nie jestem najważniejszy, jeśli wiem, że nie jestem doskonały, to wiem, że nieustannie muszę prosić. Że nieustannie potrzebuję pomocy. Dlatego nasze czuwanie niech dzisiaj polega na tym, że będę jak taki żebrak, który wiem, że dzisiaj nic nie mam. Nie mam co włożyć do garka. Potrzebuję żebrać, potrzebuję prosić. Jeśli nie czujemy się tutaj jako tacy bezdomni, osieroceni, żebracy, to nie mamy w sobie pokory. To nie wiemy, w jakim jesteśmy stanie.
Nie ma tutaj, tak mi się wydaje, i chyba nie będą to zbyt mocne słowa, ale nie ma tu osoby, która by nie potrzebowała dzisiaj Ducha Świętego, która nie potrzebowałaby o Niego poprosić. Dlatego niech to czuwanie będzie tym wysiłkiem o ciągłe wołanie o pomoc, że potrzebuję, że sam nie wystarczę. To było pierwsze słowo, czuwać. Drugie będzie pragnienie. Święty Hilary powiedział taką ciekawą rzecz odnośnie właśnie do Ducha Świętego, że jest On nam dany w takiej mierze, w jakiej się pragnie Go otrzymać. Na ile pragniesz dzisiaj Ducha Świętego, na tyle Go otrzymasz. Najprościej mówiąc, mówi dzisiaj święty Hilary nam. Na ile pragniesz, tyle dzisiaj otrzymasz. Takie pytanie na osobistą refleksję w czasie czuwania. Czy rzeczywiście pragnę Ducha Świętego? Czy Go pragnę, skoro ma przyjść i uświęcić mnie w prawdzie? Czy rzeczywiście pragnę tej prawdy, która może będzie bolesna? Czy pragnę Ducha Świętego, który przyjdzie kontynuować nie moją misję, ale misję Jezusa? Czy rzeczywiście tego pragnę, totalnego zapomnienia o sobie i pozwolenia, żeby Jezus żył i kontrolował całkowicie w moim życiu? Jak doświadczenie pokazuje, Duch Święty jest tym, który przychodzi i wywraca życie do góry nogami. Więc trzeba być trochę chyba szalonym. Zdać się trochę na taką nutkę, bym powiedział, wariactwa. Bo Duch Święty rzeczywiście będzie wyrywał nas z naszych schematów, z naszych ułożonych planów. I tu najbardziej podoba mi się taka historia, nie wiem, czy ją całą chcę przetoczyć, bo jest dosyć długa, chociaż bardzo ciekawa, trochę śmieszna, ale bardzo też dla mnie ucząca o tym, czym jest przyjście Ducha Świętego, a mianowicie historia z życia świętej Teresy z Avila, która wiemy, że była reformatorką zgromadzenia karmelitów bosy, karmelitek, sióstr karmelitanek. I ona miała taką misję, kiedyś udawała się do jednego z klasztorów, gdzie tam miała właśnie ten klasztor, no powiedzmy, postawić na nogi. I odbywało się to w dzień właśnie zesłania Ducha Świętego. I jak wiemy, siostry karmelitanki, te bose, nie powinny się pokazywać publicznie. Więc siostra Teresa sobie zaplanowała, że ten wóz, którym jechali, był dobrze okryty, także siostry były niewidoczne. Zaplanowały, umówiły się z jednym księdzem, że odprawi im bardzo wcześnie mszę w jednej miejscowości i pojadą dalej załatwić swoje sprawy.
Wyruszyli wcześnie rano. Pierwsza przeszkoda, most, przez który miały przejechać, zamknięty. Okazuje się, że jakiś burmistrz dopiero może otworzyć ten bramę mostu, ale burmistrz śpi. No więc próbowały zdobyć ten klucz. Robi się już ciepło, gorąco, więc gapie przychodzą i co to za wóz opancerzony? Powoli zaczynają zaglądać, więc się robi coraz bardziej nerwowo. W końcu po jakimś czasie dostają ten klucz. Okazuje się, że most jest za wąski. Coś tam muszą przesunąć, żeby ten wóz się zmieścił, więc kolejny konflikt, kolejny problem na ich drodze. W końcu po kilku godzinach udało im się przejechać przez ten most, dotrzeć do tego kościoła. I co gorsze, okazuje się, że w kościele, w którym mieli po cichu, samemu, tylko z tym księdzem odprawić tą Eucharystię, tam odpust. Mnóstwo ludzi. I siostra Teresa pisze, że była gotowa nawet nie iść na Eucharystię wtedy. Do tego stopnia było dla niej to tak, nie wiem jak to powiedzieć, czy poniżające, czy wstydliwe. Tak wzburzyło jej ten plan, że była gotowa nawet popełnić grzech ciężki. Święta Teresa. Ale ten ksiądz odciągnął ich od tych planów. No musiały się pokazać. Coś, co publicznie nie mogły robić, nagle musiały się właśnie ujawnić, więc nawet w tej kronice, której czytałem, pisali, że tłum, który widział, poczuł się trochę jak na igrzyskach i reakcje były tego tłumu dosyć emocjonalne, kiedy zobaczył te siostry. No nie był to koniec tych trudności. Po mszy świętej siostry musiały znów przejść pośród tego krzyczącego tłumu, a po wyjściu okazało się, że z powodu wielkiego upału nie można było jechać dalej. Konie nie chciały już ciągnąć wozu. W wozie zaś było gorąco, duszno, więc siostry spędziły resztę dnia pod mostem. Fajny dzień na zesłanie Ducha Świętego. Totalnie wywrócony plan, schemat, a miał być tak pięknie, po cichu. Wszystko było zaplanowane, co do minuty. Ksiądz miał odprawić, nikt nie miał widzieć. Biznesy miały być załatwione. Ale tak właśnie przychodzi często Duch Święty i burzy nasze plany. Jego łaską jest to, że nas ogołaca. Tak jak Jezus wszedł do tego Jordanu nagi, tak jak też na krzyżu był nagi, tak też Duch Święty, kiedy przychodzi, ogołaca nas.
A więc czy pragnę tego? Dobrze się zastanówmy, czy pragniemy Ducha Świętego, który może nam trochę powywracać w życiu. Jeśli już się zdecydujemy, to dalej możemy, poczytajmy sobie, co mówi Pan Jezus do Alicji Lenczewskiej. Początek jest zawsze w sercu człowieka. Ja stwarzam szansę przez sytuację, ludzi, wydarzenia. Pomagam, ale nigdy nie na siłę. Im ktoś bardziej pragnie, bardziej pomagam. Jeśli ma wola, jeśli pragnie, wówczas otrzyma proporcjonalnie do swoich pragnień. A więc właśnie, na ile pragniemy? Proporcjonalnie do naszego pragnienia otrzymamy dzisiaj Ducha Świętego. Na tyle, na ile Go pragniemy. I dalej mówi Jezus do Alicji: zły jest minimalizm. Trzeba chcieć dużo, jak najwięcej, bez zahamowań, że cię nie stać. Ciebie nie stać na Ducha Świętego, ale twoje pragnienia tak. Dzięki twoim pragnieniom stać cię na Ducha Świętego. I tylko w ten sposób możesz go otrzymać. I tu też ciekawie Augustyn mówi o modlitwie jako pragnieniu. Twoje pragnienia to jest twoja modlitwa, mówi święty Augustyn. Dlatego w taki sposób, między innymi w taki sposób możemy realizować wezwanie Jezusa: módlcie się nieustannie. Wiemy, że ciężko może tak, no właśnie, modlić się nieustannie, nie wiem, co cały czas odmawiać różaniec, nie wiem, cały czas cytować jakieś modlitwy. No jak to robić, nieustannie się modlić? Ciężko tak recytować non-stop w pracy modlitwy, nie wiem, będąc przy posiłku, rozmawiając z kimś po cichu, czy tam w myślach odmawiać Zdrowaś Mario, raczej ciężko. Ale święty Augustyn mówi, kiedy będziemy cały czas pragnąć, pragnąć Pana Boga, to będziemy nieustannie się modlić. Pragnienie jest naszym wołaniem do Boga. I rzeczywiście teologia tłumaczy, że u początku życia duchowego są pragnienia. Od tego zaczyna się życie duchowe, kiedy pragniemy. I ostatnie słowo, trochę będzie bardziej rozbudowane, to jest ufność. Bardzo podobne z tym pragnieniem, z tym proszeniem, o którym wcześniej sobie mówiliśmy. I podobnie też Jezus mówi do Alicji Lenczewskiej. Jeśli chcesz wiele otrzymać, wiele musisz oddać. Jeśli chcesz otrzymać mnie, musisz oddać siebie. Tyle otrzymasz ze mnie, ile oddasz mi z siebie.
Znowu te proporcje. Na ile jestem w zaufaniu, na ile ja się powierzam Bogu, oddaję Mu, na tyle Bóg daje mi siebie. Wiemy, że Bóg chce nam się dać w całości, ale my stawiamy granice, ile Pan Bóg może wkroczyć w moje życie. Gdzie są granice? To my stawiamy granice Panu Bogu. I tutaj trochę taką pomocnym obrazem, który chciałbym wam zostawić, bo myślę, że te słowa wystarczą, te słowa są wystarczająco dobitne, ale chciałbym zostawić wam jeszcze taki obraz, bo właśnie w tym czuwaniu, w tej modlitwie pragnienia, prośby do Ducha Świętego często towarzyszy nam ten gest wyciągniętych dłoni, że pragniemy, potrzebujemy, że jesteśmy tak naprawdę puści, nic nie możemy dać, nic w tych dłoniach nie mamy. Z pustymi dłońmi przychodzimy do Boga. I w psalmie, przepraszam, w księdze proroka Izajasza możemy przeczytać: <clears throat> Ja, Pan, Twój Bóg, ująłem Cię za prawicę. Mówię Ci, nie lękaj się, przychodzę Ci z pomocą. W Piśmie Świętym, co ciekawe, możemy przeczytać wiele fragmentów, gdzie Bóg chwyta nas za rękę. I ciekawą jest zagwozdką, za którą rękę. Mamy kilka bezpośrednich zwrotów, że jest to prawa ręka, że Pan Bóg chwyta nas za prawą ręką. Ale co ciekawsze może być jeszcze, którą ręką On chwyta się nas. Bo jeśli chwyta cię za twoją prawą rękę swoją prawicą, to bardzo prawdopodobne, że patrzy na ciebie twarzą w twarz. Że stoi i patrzy na ciebie i mówi ci: Jam, Pan Bóg Twój, ująłem cię za prawicę. Nie lękaj się, przychodzę ci z pomocą. I mówi ci to prosto w oczy, trzymając twoją rękę. Co też symbolizuje prawa dłoń? Naszą moc, nasze działania. Większość, jeśli jesteście praworęczni, to większość waszych działań to wykonujemy prawą ręką. Są to też pewnie i są wyjątki pewnie, ale pewnie większość z nas tutaj jest praworęcznych. Więc prawa ręka to też symbol tego, co czynimy, co działamy, naszych czynów. Tego też Pan Bóg dotyka. Naszych działań, które nie zawsze są święte i czyste. Może czasem ta ręka służy do czynów grzesznych. I tego też Bóg dotyka. Może po to właśnie, żeby nas oczyścić. Żeby oczyścić nasze działania, naszą moc, a może bardziej słabość.
A co jeśli Pan Bóg chwyta nas swoją lewą ręką? Wtedy istnieje wielkie prawdopodobieństwo, że stoi obok ciebie i nie patrzy ci w twarz, ale patrzy w przód, patrzy w to, co jest przed tobą. Tyś ujął moją prawicę, prowadzisz mnie według swego zamysłu. Może właśnie po to chwyta nas lewą ręką, żeby poprowadzić nas według Jego zamysłu. Może to znaczy właśnie, że chce cię sprowadzić ze złej drogi na właściwą. Co więcej, jeśli chwyta cię swoją lewą ręką, znaczy, że twoja prawa ręka, którą do tej pory działałaś, no nie możesz działać teraz. Jest zblokowana. Twoje działania to teraz już nie są twoje działania. Teraz twoją prawicą jest prawica Najwyższego. Jeśli Pan Bóg chwyci cię swoją lewą ręką i będzie patrzył w przód, to będzie ci pokazywał, że teraz to ja będę działał swoją prawicą w twoim życiu. Wiemy dobrze, że palec Boży, ręka Boża, ręka Boska to jest Duch Święty. I to chcemy, żeby się dzisiaj dokonało. Z tym obrazem też może zostawiam, może będzie wam towarzyszył ten gest, do czego też zachęcam oczywiście wolności. Ale może dzisiaj Pan Bóg przyjdzie i chwyci cię za twoją prawą dłoń, którą swoją to już indywidualna kwestia. Ale wierzę w to, że przyjdzie dzisiaj i chwyci. Nie wiem, czy za prawą, czy za lewą, to już wy doświadczycie. Dlatego zachęcam, żebyście pragnęli, żebyście prosili i żebyście ufali. Amen.